No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w odcinku z Warzone Pacific News. W końcu, moi drodzy, otrzymaliśmy oficjalne konkrety. Kluczowe jest tutaj słowo oficjalne, bo kilkanaście godzin temu na oficjalnym blogu Call of Duty pojawił się bardzo obszerny post, który opisuje nam wszystko to, co w pierwszym sezonie Call of Duty Vanguard, a co za tym też idzie w pierwszym sezonie nowego Warzone Pacific otrzymamy. Jeżeli jesteście więc ciekawi, co takiego w grze się pojawi, jeżeli zadajecie sobie pytania, na jakim silniku gramy, co w końcu z tym F O V sliderem, to na te pytania właśnie Wam dzisiaj odpowiem, bo dodatkowo muszę Was też poinformować, że bardzo skrojone grono twórców z zagranicy, w tym jedna osoba z Polski, miała dostęp do Caldery E, no dosłownie kilkanaście godzin temu na dosłownie dwie godzinki, więc sporo informacji choćby właśnie z-, dzięki tym osobom udało się już, e, pozyskać. E, ja ze swojego źródła skorzystałem i po prostu dzięki temu mogę tutaj Wam na niektóre pytania odpowiedzieć. Także na samym wstępie będę po prostu wdzięczny za wsparcie z Waszej strony. Łapka w górę bardzo mocno pomoże w dotarciu tego materiału do większej ilości osób, albo po prostu w dotarciu tego materiału do osób, które chcą, e, takie materiały oglądać. YouTube ucina, e, zasięgi każdego dnia, a łapki w górę te zasięgi potrafią naprawić, także bardzo, bardzo z góry dziękuję. I teraz, jako że pod ostatnim tego typu materiałem pojawiły się, e, tutaj słowa niezadowolenia w związku z tym, że rzeczy, które, e, gdzieś tam, e, o których wspominam w intrze, dopiero, e, odpowiadam na nie, e, na końcu, no to dzisiaj zrobimy zupełnie inaczej. E, skoro wspomniałem o tym F O V sliderze, skoro wspomniałem o silniku gry, skoro wspomniałem o tych pytaniach, które możecie mieć, a prawdopodobnie znam na nie odpowiedzi, bo pochodzą one po prostu od osoby, która już na Calderze grała, no to teraz właśnie na te pytania Wam odpowiadam. Moi drodzy, F O V Slider, nie będę tego przedłużał. F O V Slider nie pojawi się na żadnej z konsol na start nowego Warzone Pacific. Wskazują na to nie tylko słowa, które otrzymałem od osoby, która już grała na Calderze, ale również rzeczy takie jak to, że klient, na którym odpalamy, odpalamy nowy Warzone, jest dosłownie tym samym klientem, na którym odpalaliśmy Warzone do tej pory. I tak, macie rację, dobrze zgadliście, jest to klient Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Co za tym idzie, nie ma nawet fizycznie możliwości, technicznie możliwości, żeby po prostu działało to na silniku Call of Duty Vanguard. Jest to dla mnie osobiście szokiem, Natomiast wszystko wskazuje na to, że nowy silnik, tak stricte nowy silnik w Warzone otrzymamy dopiero przy następnej premierze Call of Duty na rynku, którym będzie oczywiście Call of Duty Modern Warfare dwa, ale dzisiaj nie o tym. Silnik gry zostaje e, znany nam już dobrze z Warzone, taki sam, no a to oznacza również brak F O V slidera, no bo tego, jak dobrze wiemy, w Modern Warfare niestety nie mamy. Mimo że mówię to z ogromnym przekonaniem, bo potwierdzałem tę wiadomość w wielu źródłach, to i tak liczę na to, że zdziwimy się wszyscy, że się pomylę i ten F O V slider dla wszystkich konsolowców jednak na premierę się pojawi i będzie to taka po prostu niespodzianka na święta od twórców. Trzymam kciuki, natomiast no niestety chciałem też być z wami e, zupełnie szczerym. E, do takiej informacji dotarłem, takie informacje potwierdziłem i tak to na ten moment niestety wygląda. Kolejną dosyć ważną informacją jest to, że tak naprawdę wszystkie rzeczy, jakie znamy z Warzone, zostają. Także perki, które znamy, będą działały w większości przypadków tak samo. E, granaty, wyposażenie dokładnie tak samo, a co za tym idzie, z Call of Duty Vanguard nie przechodzą, przynajmniej w tym pierwszym sezonie, te rzeczy, które z Call of Duty Vanguard już kojarzymy. Przechodzą z Call of Duty Vanguard natomiast bronie, e, no i tych broni łącznie z nowymi spluwami w karnecie bojowym sezonu pierwszego będzie ponad czterdzieści. Bronie te, a w zasadzie dodatki do tych broni, mają, moi drodzy, działać jednak nieco inaczej niż w multi Call of Duty Vanguard. I jest to mimo wszystko, wydaje mi się, dobra wiadomość, e, bo w takim wypadku, gdyby po prostu bronie działające tak samo w multi Vanguard, e, zaczęły działać w Warzone, no mielibyśmy zdecydowanie absolutną dominację broni z Call of Duty Vanguard od razu, na start, nad broniami z Black Ops Cold War i, War, i, i Modern Warfare. A wychodzi na to, że tutaj, e, twórcy próbują zbalansować to w taki sposób, żeby każdy mógł grać tą bronią, jaką chce, przynajmniej żeby nie było aż takiej przepaści między broniami z tych różnych gier. E, prócz tego, moi drodzy, dzięki oficjalnej roadmapie widzimy, e, no co prawda mały obrazek, ale obrazek pokazujący nam nowy gułag. Ten oczywiście jest w pacyficznym vibe'ie, został stosownie odświeżony i jak doskonale z przeszłości wiemy, te nowe imitacje gułagów po tym oryginalnym były dosyć nieudane, więc trzymam kciuki, żeby tutaj po prostu to udane już było. E, no nikogo też nie dziwi, że ten gułag się zmienia, bo po prostu gułag znany nam z Werdańska zupełnie tutaj nie pasował. Mamy oczywiście kolejne potwierdzenie o tym, że Wyspa Odrodzenia zostaje. Potem troszkę powiem, w jaki sposób zostaje, bo to będzie dosyć ważne dla tych, którzy Call of Duty Vanguard nie mają. Mamy informacje o tych trybach, które będą dostępne, ale o tym wam już mówiłem, więc nie będę się na tym skupiał. Tak samo informacje o nowych kontraktach. To wszystko było w poprzednim materiale, e, materiale z serii Warzone Pacific News, także jeżeli ktoś nie słuchał, to odsyłam was do tego materiału. Okej, no i teraz może w takim razie o tym, o tej Wyspie Odrodzenia, a co za tym idzie z datami, z godzinami, które obowiązują w kwestii dostępu do nowego Warzone Pacific. Moi drodzy, jeżeli macie zakupione Call of Duty Vanguard na swoim koncie, to gracie na nowej mapie Calderze od jutra ósmego grudnia od godziny osiemnastej czasu polskiego. Jeżeli natomiast nie macie Call of Duty Vanguard, to niestety dostęp do Caldery macie z dwudziestoczterogodzinnym opóźnieniem, a to oznacza, że w Kald- na Calderze zagracie najwcześniej o godzinie osiemnastej, ale dziewiątego grudnia. Co w takim razie robią osoby, albo co mogą robić osoby, które nie mają Call of Duty Vanguard w tym takim dwudziestoczterogodzinnym okienku, podczas którego nie mają dostępu do Caldery? Nie macie też dostępu do Werdańska, to jest oficjalnie potwierdzone, macie wtedy dostęp jedynie właśnie do Wyspy Odrodzenia. I co ważne, po tym dwudziestoczterogodzinnym okienku, kiedy pojawi się już akces do nowej mapy Caldery dla wszystkich, Wyspa Odrodzenia znika. Nie wiadomo jeszcze na jaki czas, ma to być krótki czas, ma wrócić jeszcze w pierwszym sezonie, ale Wyspa Odrodzenia znika i od tego momentu wszyscy mają dostęp jedynie do Caldery w Call of Duty Warzone Pacific. Mam nadzieję, że tutaj wytłumaczyłem to zrozumiale dla wszystkich. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie oczywiście w sekcji komentarzy, od tego ta sekcja jest. No a prócz oczywiście nowości w Warzone mamy mnóstwo nowości do zombie, do trybu multiplayer. Natomiast tego jest na tyle dużo, że materiał ten trwałby spokojnie z czterdzieści minut, dlatego odsyłam was do tego oficjalnego bloga e, Call of Duty, gdzie znajdziecie wszystkie informacje. W wielkim skrócie mamy nowe mapy, mamy fajne, fajny smaczek e, taki nostalgiczny dla ludzi pamiętających pewną mapę z Modern Warfare trzy, która wraca tutaj właśnie jako remake e, w Call of Duty Vanguard. No i mamy dużo, dużo więcej e, oczywiście nowości standardowych dla nowych sezonów, bo przypominam, że update ten, mimo że jest ogromny i bardzo, bardzo rewolucyjny w, w porównaniu z poprzednimi update'ami, w dalszym ciągu jest też update'em, który wprowadza nowy sezon, więc nowe bronie, potwierdzone są te, o których wam mówiłem w ostatnim materiale, nowi operatorzy, potwierdzeni ci, o którym mówiłem wam w ostatnim materiale, no i oczywiście mnóstwo nowych kosmetycznych zmian w sklepie e, oraz e, tutaj zajawka jakiegoś sezonowego eventu, e, który pojawi się oczywiście w trakcie sezonu pierwszego. I w zasadzie to wszystko, co chciałem wam w tym materiale powiedzieć. Dzisiaj od osiemnastej e, Warzone znika, nie będziemy mieli dostępu do Warzone totalnie, także spędzajcie następne godziny na, na Werdańsku, bo to są ostatnie godziny Werdańska dosłownie Później już dzieje się to, o czym mówiłem wcześniej, a więc o osiemnastej ósmego grudnia, moi drodzy, startujemy z Calderą. Jeżeli nie macie Vanguarda, serdecznie zapraszam Was na mojego Twitcha, gdzie oczywiście na Calderze będę grał od osiemnastej już jutro. Wbijajcie, spędźmy tam razem czas i razem po prostu poznajmy Calderę od samego początku. Ode mnie na teraz to już wszystko. Życzę Wam miłej reszty dnia. Pamiętajcie o łapce w górze, no i o subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z tego typu materiałami. Definitywnie to wszystko. Mówi Goldzor. Na razie.
Rzucam mołotowa.
Dostał, dostał, leży. E, Ja mam sześćdziesiąt ammo, stary. Podniósł się chyba.
Nie żyję.
Został typ pod nami na pewno. No ja dostaję laser już. Co jest? Nice, kurwa, huge, stary.